Witajcie, ja nazywam się Katarzyna Kurek, jestem psychologiem chrześcijańskim. Od pięciu lat prowadzę terapię w tym nurcie. Jestem magistrem psychologii. Postanowiłam podzielić się z Wami, czym jest terapia, nurt, psycholog chrześcijański i dlaczego, będąc chrześcijaninem, powinniśmy wybierać właśnie takich terapeutów dla siebie, a nie zwykłych czy z innych, jak gdyby tak, szkół terapeutów. Jest to ważne z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nasza wiara i nasze przekonania chcielibyśmy, żeby były niezmienne. A w drodze terapii, w drodze pracy nad sobą, tak, przy pomocy terapeuty, nie zawsze się to udaje. Często jest tak, że czerpiemy z zasobów terapeuty w taki sposób, że przejmujemy jego przekonania w ten czy inny sposób. Nie zawsze jest to manipulacja za, zamierzona, często jest to niezamierzona manipulacja i psychologowie wcale nie robią tego, bo, bo uważają, że tak jest lepiej. Są tylko ludźmi. Są tylko ludźmi i ich przekonania, ich doświadczenia życiowe zawsze w jakiś tam sposób wpływają na to, jakie mają, jak prowadzą terapię. Na terapii chrześcijańskiej punktem wyjścia jest Biblia. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że nie ma czegoś takiego, że są przekonania terapeuty. Terapeuta musi <laughs> mieć takie przekonania, jak są w Biblii. A, czyli jeżeli ktoś się waha, czy się rozwieść, czy się nie rozwieść, a, i co jest, co, co powinno być lepsze, a, to terapeuta nie ma prawa tak naprawdę powiedzieć e, chrześcijański, powiedzieć, że no powinien się pan czy pani rozwieść. Bo Biblia mówi, że małżeństwo jest nierozerwalne. E, oczywiście może tak zasugerować e, e, różnego rodzaju mediacje, że terapia powinna być wspólna, że, e, że Kościół dopuszcza separację, ale nie rozwód. Rozwód nie istnieje. E, tak samo e, to samo tyczy się aborcji. Wiadomo, że niektórzy już się jej poddali e, i, i ja jako terapeuta nie mam prawa potępić takiego zachowania, ale nikogo nie namówię do tego, żeby usunął ciążę, bo przykazanie mówi, że nie zabijaj.
I w ten sposób, opierając się na Biblii, wiemy, że taki terapeuta nie zrobi nam krzywdy. Jeżeli my sami, jako pacjenci, klienci, nie mamy jak gdyby takiej gotowości też, żeby tą Biblię, czy jak gdyby, żeby iść z tą Biblią jak gdyby pod rękę, to oczywiście nic nie szkodzi. Możemy tak zrobić, że, że zacznie być nam bardziej pod rękę. Z tego powodu terapeuta nie zrobi nam krzywdy, tak? Czyli nie narzuci własnych przekonań, nie, nie będzie potępiał, jak gdyby osądzał, tak? Bo to nie jest rola terapeuty. W żadnym, w żadnym wypadku. Tak? Nie jest to naszą rolą. My mamy pomagać i prowadzić. I to jest właśnie ten drugi punkt. Drugi punkt jest, dlaczego powinniśmy, jak gdyby, le, jak gdyby dobrym wyborem jest, tak, psycholog chrześcijański, jest to, że dobry psycholog chrześcijański chce iść za Jezusem. Sam dba o rozwój swojej wiary. Ja osobiście upra- uprawiam, jeśli to tak można nazwać, tak, adorację, uwielbienie, tak, poszerzam swoją wiedzę, jeśli chodzi o pogłębienie Biblii, tak, o pogłębienie tego, co mówi Kościół na różne tematy. Po to, żeby być autentycznym, muszę tym żyć. Muszę to wprowadzać w swoim życiu. Jest też tak, że w momencie, kiedy oddaję terapię Bogu, modlę się i za swoich pacjentów mówię Bogu: Boże, Ty prowadź tą terapię, nie ja, a ja tu będę tylko narzędziem, a Ty jak chcesz coś powiedzieć tej osobie, to po prostu przeze mnie to powiedz. Poprowadź tą terapię. Od, mm, wytłumacz. Wtedy wiem, że nawet jeżeli wydaje mi się, że e, powiem coś złego, tak, że coś jest, coś powinnam, coś jest nie tak, e, to mam taką ufność w sercu, że Bóg i tak wyprowadzi z tego dobro. Że ten, że ten człowiek i tak powinien to usłyszeć. Bardzo często zdarza się tak, dzięki temu, że Duch Święty towarzyszy takim terapiom, że ja coś mówię, a ktoś mi odpowiada: o, no mówisz takie rzeczy, co mi powiedziała tam dwa dni temu jakaś inna osoba. A ja się potem zastanawiałam, czy to tak może być albo inaczej.
Albo ja coś mówię, że no i tak pewnie Bóg chciałby ci tutaj tym pokazać albo cię nauczyć. I na następnej sesji dowiaduję się, że wydarzyło się dokładnie to, co powiedziałam. Że rzeczywiście Bóg chciał jej, ją tego nauczyć, pokazać, przeprowadzić ją przez pewne rzeczy. I to daje niewyobrażalną wolność i poczucie spełnionego dobrze obowiązku, tak, z mojej strony. Bo uważam, że terapia nie jest dla mnie, jest dla ciebie. Jest dla każdego z nas, jest potrzebna. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy rozpad rodzin, nasi rodzice są rozwiedzeni albo nie mamy tak z kim porozmawiać. Często jest tak, że księża niekoniecznie mają wiedzę psychologiczną. Jest bardzo dużo księży, którzy mają i jak gdyby zachęcam, tak, żeby takich wyłapywać. Ale nie wszyscy się w tym odnajdują. Terapia nie jest spowiedzią. Tak, w terapii chrześcijańskiej też nie robimy tak, że grzebiemy w przeszłości, bo w Biblii nigdzie nie ma napisane, że mamy grzebać w przeszłości. Mamy żyć tu i teraz, tu kiedy jest Bóg, i wykorzystywać tak naprawdę te momenty, które Duch Święty podsuwa dziś. I jeżeli jest potrzeba, jeżeli jakaś sytuacja nas przeniesie do dzieciństwa, przeniesie nas do domu rodzinnego i czujemy, że jest, no, że jest taka sytuacja, że już to kiedyś to było, to wtedy tak, wtedy się nad tym skupiamy, przepracowywujemy, rozmawiamy o tym, wracamy do tych emocji, do tych relacji, do tych sytuacji i na bazie tego, co się dzieje tu i teraz, pracujemy nad tym, co było kiedyś. Ale nigdy nie grzebiemy tylko po to, żeby grzebać. Duch Święty tak poprowadzi terapię, że w tym momencie, co trzeba będzie, to i wróci się do miejsca, w którym to coś się już wcześniej wydarzyło. Dlatego zachęcam do terapii na, w nurcie psychologii chrześcijańskiej i zapraszam oczywiście też do siebie, jeśli ktoś chciałby, ale też zapraszam na kolejne odcinki o tym, dlaczego psycholog chrześcijański i z czym wiąże się terapia, jak ja prowadzę terapię, co e, wiem, że się sprawdza na terapii, bo to jest też jeden z elementów, jak gdyby z powodów, dla których postanowiłam nagrać te podcasty, filmiki e, i podzielić się z wami e, tym doświadczeniem, bo bardzo często mówię ludziom podobne rzeczy. I to mnie uderzyło, że skoro przychodząc na terapię mówię te same rzeczy, podobne rzeczy, przez podobne rzeczy trzeba przeprowadzić ludzi, przez podobne rzeczy w podobny sposób Duch Święty działa, to Duch Święty szepnął mi tak po cichu, że to nagraj filmiki. To jest mój pierwszy filmik w życiu i mam nadzieję, że Wam się podobał, bo nie jestem stworzona, chyba stworzona do tego, żeby nagrywać. Tak jak nie wydawało mi się, że nie jestem stworzona do tego, żeby prowadzić terapię, ale o tym może w następnym odcinku Wam opowiem. Jak to było, że w ogóle, że Duch Święty mnie do tego powołał. Tak jak powołał mnie teraz. A więc zapraszam do następ- na następne odcinki. Subskrybujcie mój kanał i widzimy się już niedługo. Pozdrawiam, szczęść Boże i niech Was Bóg błogosławi.